Nic się dla ciebie nie zmieniło? Przeżyłem.
E, zaraz, czekaj, bo, bo e, ja się trochę zgubiłam, bo czy my ciągle rozmawiamy o kolacji?
No właśnie, bo ja się chyba też troszkę pogubiłem. Ech, ale może jeszcze nie do końca wszystko kojarzę. Grażyna, powiedz mi, zapraszasz mnie na randkę?
Tak? <laughs> Nie, no coś ty, no po prostu chcę uczcić twój powrót do zdrowia.
Tak? Świetny pomysł.
Prawda?
Ale to może jeszcze kogoś zaprosimy. Zrobimy takie świętowanie, wiesz, w większym gronie.
Jasne. Oczywiście. Pod warunkiem, że dojdziesz trochę do siebie.
Jasne.
To ja się trochę zasiedziałam, to lecę. Ja, a ty zdrowiej.
Dzięki, że wpadłaś. I dzięki za sok.
Mhm.